Dzień dobry, drodzy widzowie. Lecimy właśnie do Marsylię. I pytanie, co właśnie będziemy robić po tej Marsylii? Wczoraj załadowałem frachcik taki 130, podleciałem 800 km, później miałem do zrobienia, ale zrobiłem tylko 4,5 godziny jazdy, jeszcze 9 minut przegiąłem. Poszedłem do parkingu, a już się nie opłacało robić pauzy, już czas pracy mi się kończył, więc lekka naginka. Dzisiaj rano o 5 wystartowałem, wiozę blachę stalową, 23 tony, 200 kilo. Liczę po cichu na Włochy, że pusto polecę do Włoch, ale a coś mi się kurde nie wydaje, że tak może być, bo jednak na te Włochy będzie za daleko, no ale sprawdzimy. Za chwilę staję na pauzę i co? Zapraszam, przejedziemy się kawałek. Jest dobrze, bo jest 9 stopni, a jest dopiero 9 rano. Jest elegancio, elegancio. No i co? Za chwilę, w związku z tym, że właśnie wystartowałem o 5 rano, zaraz muszę zrobić pauzę. 45 minut, ale dobrze, bo mnie coś na kibel goni. Kurwa, szybkie mają te Volvo. Kurwa, tu sprawdziłem, czy ja faktycznie mam 8-9 ustawione. <laughs> Szybkie mają tu Francuzi samochody, co? O, Mornas. 2 km do Mornasa, stąd z Mornasa kierowcy odbijają, a to na Hiszpanię w prawo, a to w dół na Marsylię. My będziemy lecieć na Marsylię akurat. No już się tak... Pa, jaki tam zameczek na szczycie jest. Widać czy nie widać? Kurwa, fajne. Powiem wam, że rzadko tędy jeżdżę w ogóle w dzień. Bo zazwyczaj jestem tutaj w nocy. Bardzo często parkuję na Mornasie. Z tego względu, że to jest ogromny parking. I kurwa, no zobacz, to nie jest pięknie? Ja pierdolę. No, duży parking i praktycznie zawsze na nim jest miejsce do parkowania. W każdej porze dnia i nocy. Spoko tutaj się pauzuje, jeszcze nigdy mi się tu krzywda nie stała. Były to jakieś chore, krzywe akcje. Kierowcy opowiadali. U, jaka szyba brudna, ja pierdoczę. Ale mi się nie zdarzyło. O, hamuj Maciej, kurwa.
A jak butelki dzwonią w schowku od browarów. <laughs> No i też muszę wam powiedzieć, że fotel mi skrzypi, kuźwa. Nie wiem, czy to słyszycie. To po prostu doprowadza do szału, więc normalnie słucham radia, żeby tego nie słyszeć. Muszę to rozebrać i nasmarować. Ale normalnie słucham radia, żeby tego nie słyszeć, a teraz nie mogę mieć radia włączonego, ponieważ no YouTube, nie? Zablokuje. Transbud Leszno przede mną, pozdrowienia. Jedziemy tam na koniec parkingu. No jak ten fotel skrzypi, zaraz mnie to do szału doprowadzi, słuchajcie. Kurwa, przecież to jest jakiś dramat, nie? Ale nie zawsze. Raz skrzypi, raz nie skrzypi. O, on tutaj. To jadę tam trochę dalej. Mam czasu jeszcze w sumie to. O, okienko sobie otworzę, bo lubię mieć otwarte okienko na pauzunie. Znaczy na wjazd na parking. Patrzcie, ile to jest miejsca, kurwa. Pojedziemy tam pod krzaki. Chyba że tutaj gdzieś jest sracz taki. No muszę iść do sracza. No musicie przyznać, że całkiem spory ten parking. Czekaj, tu jest kibel, czy gdzie jest kibel? Ja muszę iść na kibel, bo ja się zaraz... Tu jest kibel, no to mogłem tu stanąć, kurde. Ja muszę iść na kibel, bo ja się zaraz zesram w gacie, kurwa. Gdzieś tutaj zaparkujemy. O, może tak o. I co, prawie elegancko. Tylko troszeczkę krzywo. Poprawimy. Poprawimy i na kibel lecimy. Właśnie trochę krzywo w tym lusterku jakby wygląda, ale już się nauczyłem, że wystarczy, żeby prawe lustro było prosto i będzie stało auto prosto.
No i tak o. Jak jest? Prościutko. Kurde, ale wielki ten parking, ja dziękuję. Dobra, macie pauzę rób, to 45 minut. Więc tak o. O ja. Lubię w sumie tak rano startować, powiem wam. Ale jakoś tak czas mi się później zatraca. O, i mam telefon. Żona. Hej. Mam nadzieję, że ten kibel będzie otwarty, bo będzie źle. No. Prawda, że wielki ten parking? Takie powinny być parkingi. Wszędzie. Życie by było łatwiejsze. Powoli już dojeżdżam. Zostało mi 14 km. Pogoda piękna, 13, momentami 14 stopni. Jak na końcówkę lutego to jest bardzo dobrze. Bardzo fajna pogoda, taka, która podnosi morale. Słońce napieprza, zielono. A mamy jeszcze zimę. Także tak. Dobra, przykręcę tą kamerę, bo za chwilę będę się zbliżał. 16 km. Kierunek Marsylia, cały czas. Dobra, zostało mi 5 km do celu, czyli zaraz powinniśmy być. Gorąco się zrobiło, dlatego mam okno otwarte. Comat Medi coś tam, Medi Trene. Comat Medi Trene, jakaś taka firma się nazywa. Tak, kizi przez to okno. Zrobiło się gorąco, bo słońce waliło w kabinę. Teraz się zrobiło wietrznie. Wiecznie. Wietrzno. Cholera. Na pusto, kurde, na Lazur będzie słabiutko jechać, no ale zobaczymy. I co to jest za zakaz? Dobra, dla ADR-a. Więc jest spoko.
Oj, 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 aż to się mam z tymi Marsyliami, chujami innymi. Zresztą ta firemka taka, patrzyłem na internecie, że taka trochę ciasnawa. Ale jest tam dojazd też do jednej takiej logistyki, do XPO. Więc ciężarówki tam na pewno wjeżdżają. Że zaraz się wszystko okaże. Wpierdzielam się od razu na firemkę, jak nic nie będzie stało, to wpierdzielam się od razu, wjeżdżam i tyle. Tutaj raczej nie mam dobrych wspomnień z tym regionem, jeśli chodzi o parkowanie na ulicy. Od kiedyś miałem taką grubą akcję jak w Nicei. A kurwa, Francuz chciał mnie kurwa zajebać, szczerze mówiąc, chociaż sam uderzył w osobówkę, a twierdził, że to przeze mnie, bo ja stałem na ulicy i chciał mnie dzięki temu zajebać. No to jest taka ekspresuwa. Kuźwa, ten fotel mi skrzypi. No dramat, nie? Wkurza mnie to niesamowicie. No ale jest też znak na zonę, także jest dobrze. Jak jest zona, to jest dobrze. Słuchajcie, no, aczkolwiek te zony niekoniecznie zawsze muszą być duże, nie? Bo w tych rejonach zazwyczaj to są takie kurde maciupkie te zony. Takie spiczykłaki. Kurwa, trochę tu ciasnawo do chuja zawala. No, może tutaj stanę? Czy nie, czy od razu wjeżdżać? Dobra, wpierdalam się od razu. Wpierdalam się i nie ma takiego bicia.
No tutaj jest coś takiego, zobaczcie. No to nie będzie źle, kurwa. Taki wjazd tutaj do... Jest okej, kurwa, uratowani. Chyba tu tyłem będziemy wjeżdżać, albo tam, zobaczymy jeszcze. Najważniejsze, że jestem na miejscu, kurde, ale zajebisty wjazd, kuźwa, i będzie jeszcze gdzie poczekać nawet na robotę. Piszę, że jestem na miejscu. Do koordynacji, ale mi się chce szczać. Dobra. Pójdziemy zanieść papiery, zobaczymy, o co chodzi. Taka. Wieje trochę. To jest jakiś office. Nie ma wejścia. Tutaj idziemy do ofisu. Bonjour. Décharger? I must go in.
Il faut sonner, il faut sonner.
Yeah? A, okej. Chodziło o dzwonek. Idziemy zadzwonić. Faut sonner, dzwonek, czy jakoś tak. <laughs> Bonjour. Décharger?
Commerce manager. Ok.
The specification.
Ok.
Open? Open one side?
Ouais.
To take here?
Ouais.
A, okej. No to kurwa. To elegancko, to odpinamy. Odpinamy boczek. Od razu zobaczycie, co mam załadowane. Kurwa ty, i tutaj odpinamy, kurwa, w pytę. No to działamy wtedy. Zaraz. Zaraz wam pokażę, co mam załadowane, tylko idę się rozpiąć. Okej, zobaczcie. Stal. 14 pasów plus 2 odciągi. Tak to wygląda.
Spoko ładuneczek, tylko dużo pasów trzeba było na... Dobra, rozpinam się i działamy, działamy. Trochę będzie wiatr wiał, nie wiem, jak to będzie słychać. Zwijam kątowniki i przerzucam pasy przez to. Tak ta praca ogólnie wygląda. Wydawało się trochę gorzej na internecie, że tu będzie, ale jest czad. Cieplutko. Naprawdę super, kurwa. Morale od razu w górę mówię. W górę ręce. Dobra, przerzucamy pasy za deski. Za chwilę, bo najpierw kątowniki. Pasy przewiesiłem. To też jeszcze muszę odpiąć. Ale to za chwilę. Muszę iść się zeszczeć, kurde. To nie wytrzymię, kurwa, człowieku. Idziemy się zapytać. Sorry, where is the toilet? Toilet? This way?
Yeah.
Okay. Na szybko, kurwa, muszę się szybko. A. Zamknięte, kurwa. No, it's closed, closed, yeah. You have a pin? Go! Okay. Kurwa, afera. Maćkowi chce się siku. <laughs> Ja pierdoczę, jak cieplutko, ej. Słuchajcie, niesamowite to jest. O! Merci. Tak, merci. No dobra, gościu już mnie zrzuca, trochę to potrwa. Bo bierze po jednej takiej.
W paczce. Więc jedną już zabrał, ma 5, 10, 16 podejść. Także trochę tu pierdolę. I pojechał z jedną paczką jakieś 5 minut temu i go nie ma. A dobra, może zrobi jakieś miejsce czy coś, może to zaraz mu się to rozkręci. Tymczasem ja sobie wezmę te pasy, odepnę. Już mam. Jeszcze mam miejsce tutaj, to spoko. Po 4 pasy na taką paczkę, na taki zestaw. Plus 2 na odciągach. Taka robota. Generalnie fajnie się jechało z tym ładunkiem. Patrz. Zobacz. Dlatego go dałem tylko na odciąg, kurwa, tak żeby wiesz, w razie czego trzymał. Co nieco, ale tu nawet 14 pasów to nawet nie drgnęło. Dobra, ściągam pasy. Wziął teraz dwie, więc nie jest najgorzej. Wow.
A jednak tak bierze, jak mu się chce. Raz jedną, raz dwie. Kurwa, gorąco. Się zgrzałem. Tak to właśnie wygląda. Ciekawe, co będę dalej robił. Czy stal z Marsylii na Niemcy, czy pusto do Włoch. Się za chwilę okaże pewnie. Napisałem już do spedycji, żeby wiedzieli, co robię. Bo oni tak lubią wszystko wiedzieć. Wtedy robotę układają. Wtedy wiedzą, ile mają czasu, co jestem w stanie załadować, więc na bieżąco informuję spedycję. A tutaj tylko dwa pasy zwinę i załatwiam. Prosta robota jak drut. A jeszcze gumy muszę pozwijać. Co jeszcze trochę mi tutaj zajmie. Nawet jak zrzuci. No dobra, już bliżej niż dalej. Jedna paczka ściągnięta. Nie poszło źle, 20 minut. Nawet nie 15 minut, więc spoko. Chowam pasy. Dobra, już jedną część mogę składać tutaj. Deski. To tu sobie dam do przodu, tu do tyłu i sobie stanę przodem do wyjazdu. Kurde, elegancko, człowieku. Taka sytuacja. Głodny jestem, dobra. Ściągam.
Bez lęku, strachu, w ręku lejce, galop nad ranem. Co dzień w nieznane, wyruszam pędem, wbijam taranem. Samotna podróż między myślami, rajd pozbawiony granic i czasem zdarza się zgubić trasę i lasem zostaje podążać za światłem. Mamy to szczęście w nieszczęściu, wyciągnij wnioski, nie smutki i żale. Mamy doświadczać momentów, to siły dodaje nadziei i wiary. Nie bój się trudnych fragmentów, wybojów kolejn, korków i świateł. Życie to jazda w deszczu bez pasów, nie zawsze zobaczysz zakręt. Tylko ja i trasa, i trasa, i trasa, trasa. Medytacja to teleport do innego świata. Tylko ja i trasa, i trasa, i trasa, trasa. Łączę się z boskością, gdy spokój wraca.
Trochę ruchu. Jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Super. Robota idzie bardzo dobrze. Właściwie mi idzie bardzo dobrze. Dlatego mam dobry humor.
Ja wciskam gaz, nie oglądam wstecz, milczy cały świat. Władca szos, wokół tylko noc, nic nie zatrzyma nas. Świateł błysk, karoserii man. Władca szos, wokół tylko noc, tylko noc i ja.